O, dzień dobry, właśnie wyszedłem. Ostatni film. On mówi, gdzieś butelka? Jaka gdzieś tu butelka? Tu butelki żadnej nie ma. No i nie będę chodził tutaj już ostatni raz. A zrobili porządek. Trochę. No. A drzewa ma, wszystko ma. Tu węgiel jest, tam węgiel. To będzie nosił. O, zimno jest. Jeszcze list tutaj znalazłem. No widzicie, taki krótki film. Przejdę się ostatni raz, bo jutro wyjeżdżam stąd. Nie dziwne, znęca się nad ludźmi, to się znęcają nad nim. No i na ten temat to właśnie chciałem wam pokazać i powiedzieć. Idę, bo zimno jest. No na razie.